Największa wartość tego kursu dla mnie to na pewno usystematyzowanie wiedzy, która po prostu z ogromną siłą w kontekście A I trafia do nas z różnych kanałów i mediów, już zwłaszcza w minionym roku. Więc usystematyzowanie tej wiedzy, ale przede wszystkim też takie potwierdzenie sobie, że ta sztuczna inteligencja to nie jest temat, który dzieje się od roku ani dwóch. To jest temat technologiczny, który dzieje się od dłuższego czasu i, i dopiero komercjalizacja tego w postaci czata G P T tak naprawdę otworzyła ludziom oczy, że ta sztuczna inteligencja jest dostępna też dla nas jako ludzi, więc to usystematyzowanie sobie wiedzy i też myślę, że takie mm, ukierunkowanie swojego myślenia, jak dalej będzie rozwijał się sam marketing. Marketing, ale głównie ten marketing taki zautomatyzowany w postaci, czy też dla branż takich jak e-commerce, tam gdzie wykorzystuje się ogromne ilości danych i też tego, że ten kierunek będzie szedł właśnie w tym, żeby te dane, żeby jak najbardziej o te dane dbać i, i móc je przetwarzać, wykorzystywać. To, co podoba mi się w kursie Elephant A I, to jest przede wszystkim to, że on w ogóle nie traktuje o gotowych narzędziach, rozwiązaniach wykorzystujących sztuczną inteligencję. Myślę, że na rynku jest obecnie dostępnych bardzo dużo tego typu szkoleń, a, a kurs Elephant A I mm, omawia z nami tak naprawdę samo sedno tej technologii. Mówi o kilkunastu językach technologii, które są obecne na rynku i które tworzą nie tylko sztuczną inteligencję, ale cały ten obszar technologiczny. My tak naprawdę wchodzimy do samego środka tej technologii i, i myślę, że tej wiedzy zdobywanej podczas kursu jesteśmy w stanie już dzisiaj tak naprawdę no, nie tylko znaleźć gotowe rozwiązania, które mogą nam pomóc w różnych obszarach życia zawodowego i pracy, ale jesteśmy w stanie kreować i tworzyć chociażby pomysły, jeśli nie duże projekty, to pomysły na usprawnienia funkcjonalności. Poukładałam sobie różne klocki w głowie. Pomogło mi to usystematyzować wiedzę. Pracuję praktycznie od zawsze w, w obszarach związanych z nową technologią. Dotykam tego języka technologicznego pewnie często, bardzo często mam również okazję rozmawiać z zespołami I T, natomiast nie było to nigdy dla mnie takie jasne i klarowne jak dzisiaj. Tak naprawdę kurs nie, nie jest technologiczny, myślę, że nie jest skierowany głównie do osób technicznych, ale pozwala mi tę wiedzę usystematyzować tak, abym bez problemu po, porozumiewała się z, z zespołami I T, albo przynajmniej e, będę próbować e, omawiać projekty technologiczne i wychodzić z własnymi inicjatywami, pomysłami. Myślę, że ten język będzie, mm, przepływ tej, tej komunikacji będzie dzięki temu prostszy. To, do czego zainspirował mnie kurs Elephant A I, to jeszcze obszar, myślę, że dość mało e, rozwijany i, i poruszany, ale obszar etyki. Etyki w kontekście sztucznej inteligencji i jest to temat, który bardzo mocno chciałabym zgłębić e, nie tylko po zakończeniu kursu, ale widzę nawet w tym taką przyszłość swoją zawodową, jeśli nie zawodową, to, to, to na pewno osobistą. Wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo ciekawy do dyskusji i, i do zgłębienia wiedzy jeszcze temat. Głównie interesuje mnie wszystko to, co związane z kwestiami artystycznymi, takimi jak śpiew, gra na różnego rodzaju instrumentach, teatr, więc są to dalece odległe hobby, które pozwala mi troszeczkę odpocząć od tej technologii, bo ona jest mocno związana też z moją pracą. Ale jest to również sport, na przykład zimą jest to snowboard i, i ogólnie kocham góry, chodzenie po górach. Nazywam się Milena Przybilska, pracuję na stanowisku Head of Marketing w firmie Expert Sender. Jest to firma, która zajmuje się rozwiązaniami, dostarcza technologie z obszaru marketing automation, głównie dla branży e-commerce.